Book morning. Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, chciałam Państwa serdecznie zaprosić na seminarium Książka w edukacji językowej, którą będę miała przyjemność współprowadzić z Damianem Straszakiem, iberystą z Uniwersyteckiego Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Chorzowie. A seminarium to odbywa się online, jest wydarzeniem w ramach prowadzonej od października przez Regionalny Ośrodek Metodyczno-Edukacyjny Metis kampanii społecznej czytajMY i będzie dotyczyło czytania ekstensywnego na lekcji języków. Chciałabym Państwu serdecznie zarekomendować książkę, która pięknie wpisuje się w ideę czytania ekstensywnego oraz w ideę, jak bardzo potrzebujemy książek, jakimi bliskimi przyjaciółmi książki mogą się stać. Książka ta jest autorstwa fantastycznego portugalskiego duetu José Jorge Letri, autora tekstu, i jego syna André Letri, ilustratora. Gdybym był, była książką. W środku znajdą Państwo wszystkie założenia kampanii oraz czytania ekstensywnego, a mianowicie prawo wyboru. Autor pisze, gdybym była książką, nie chciałabym być czytana pod przymusem albo dlatego, że akurat jestem modna. Uczniowie, czytając na lekcjach języka angielskiego, mają prawo wyboru własnej książki. To oni decydują o tym, co będą czytać. Co więcej, jeśli okaże się, że książka jest nietrafionym pomysłem, mają prawo odłożyć ją i wybrać sobie coś nowego. A książki te stają się powoli naszymi przyjaciółmi, mówią o tym, że nigdy nie jesteśmy samotni, bo książki są kimś bliskim, kimś, z kim możemy podzielić się naszymi sekretami. Gdybym była książką, chciałabym być czytana do późnej nocy przez kogoś, kto w ciszy nazwie mnie przyjaciółką. I może ostatni cytat z tej niesamowitej książki, która od niedawna gości na polskim rynku. Cytat, myślę, zwłaszcza bliski sercu osobom uczących język, osobom uczących języków. Gdybym była książką, rozwinęłabym się w niekończący się poemat, a słowom nadałabym zadziwiające znaczenia. Będę również opowiadać Państwu o programach czytelniczych skierowanych do różnych grup wiekowych i tak naprawdę myślę, że naszym wspólnym marzeniem jest to, aby po przeczytaniu książki można było usłyszeć słowa: ta książka zmieniła moje życie. Dziękuję Państwu bardzo.